Piwko nie można nowy. O, to też nie słyszałem, co zostawiłem na streama. Yy, uważam, że pierwszy numer Piwko nie można to jest... Yy, nie pamiętam, co mówiłem na streamie, ale potem słuchaliśmy tego off stream nieraz i to kurwa tam beat robi robotę. Ciężki banger. Więc liczę, że tutaj też będzie kurwa kot.
Tak, słucham. Dzień dobry. Mam takie wielkie ja, że nie zabnie pasu. Do zera siana, nie, nie puszczam gazu. Mówią do mnie kambir? Szacun mamie karty. Pichę jak wampir? Fany biorą taksi. Powiesz, czego słuchasz? Bambi.
Nie, to już koniec sprzedaży, sprzedaży, sprzedaży.
Chcesz ode mnie show, to ja dam wam show. Bo jestem taksówkarzem, meme z bardzo mocnym flow.
Breda, dziękuję.
Chcesz ode mnie show? To ja dam wam show. Jestem głównym klaunem. Tak, taki drip, wypłacamy w kurwę gruby plik na stacji pieprzyk.
Aha, nie wiedziałem, że będzie switch. Już miałem mówić, że gówno i wyłączać.
Holo piwko, to ty tak, dzień dobry, tu Playboy Kambir.
Ale może być jeszcze mniejsze gówno.
Pięć gwiazdek za flow, pięć za beat, pięć za
Rozumiem jedną linijkę na osiem, ja w ogóle nic nie rozumiem, co on nawija.
swag drip. Wypłacamy w kurwę gruby plik na stacji pieprzyk.
No dobra, ale ten jego ziomek, nie nie, to chyba RICHIEGOINCRAZY, ten beatmaker, co to chyba ten ziomal, to on dobrze sadzi, on dobrze sadzi. No ten kurwa pierwszy numer, ten beat do pierwszego numeru to jest kurwa wpierdol.
Jeśli ty to fan mój, co czwarty ziom TikTok, dystrybutor mój.
Dobra, to ścierwo.